Cześć, witam Was. A dzisiaj szybki filmik, jak ustawić L F trzydzieści W. No i zaczniemy od standardowych ustawień zegarka, czyli przytrzymujemy przycisk górny lewy Adjust i klasycznie dostajemy sygnał, że nam mryga sekundnik. No i tym sekundnikiem możemy zarządzić poprzez taki, że jeśli jest powyżej trzydziestu, tak jak teraz, sekund, to nam doda jedną minutę, a gdy jest poniżej, tak jak zobaczcie, to po prostu się restartuje do zera za każdym naciśnięciem. Przechodzimy dalej przyciskiem Mode i pierwsze co mamy to D S T, czyli czas letni, Daylight Saving Time, więc w tym momencie jeszcze, jeszcze mamy, no już idzie zima, ale jeszcze mamy, więc zostawiamy go odpalony. Dalej przechodzimy Mode, a służy to tylko do tego, jeszcze wspomnę, że, że nie musicie przestawiać całego zegarka, tylko sobie po prostu tą godzinę cofacie bądź dodajecie przy, przy, przy czasach zimowym i letnim. No mam nadzieję, że już to kiedyś może już w sumie całe życie powtarzają, że czas zostanie zrównany do jednego, no ale jeszcze się to nie udało, więc mamy tu taką opcję. Przechodzimy dalej. Teraz tak, dla naszej polskiej strefy ustawiamy oczywiście Berlin, to klasycznie, wtedy dostajemy tak jakby prawidłowe wskazanie tu na tej mapce, więc ustawcie sobie Berlin, przechodzimy to między miastami, zobaczcie, góra, dół, tak to wygląda, prawe będą nam do tego służyły. Przechodzimy dalej, potem mamy godzinę, minuty, tutaj mamy tryb dwudziestocztery godziny, widzicie nam brygad ten, a jeśli nie, to zostajemy oczywiście P M-kę, no i wygląda to w taki sposób, że jest to szósta. Ja preferuję dwudziestoczterogodzinny. Przechodzimy dalej. To jest rok, tutaj miesiąc i dzień. I teraz tak, następne, które mamy, to L T, a jest to nic innego jak light, czyli długość podświetlenia. Mamy do wyboru albo tę, gdzie jest jedynka, to jest około półtora sekundy, a tutaj trzy. Preferuję zostawić na jedynce. Polecam zostawić na jedynce, bo po prostu no, tu nie mamy ładowania solarnego, a szkoda baterii moim zdaniem. Ma wystarczające jest podświetlenie jednosekundowe, ale możliwość jest, więc to pozostawiam Wam. Przechodzimy dalej i to jest wszystko. Zatwierdzamy adjustem. I teraz tak, jeśli jesteśmy w timekeepingu, czyli głównym ekranie, mamy tutaj pod prawym dolnym search, mamy jeszcze dostęp do, do tych czterech czasów. Zobaczcie, takie pod ręką, można sobie je ustawić dowolnie. Na tym naszym pierwszym przeskakuje od razu na datę, więc wiemy, że, że to jest ten prawidłowy. Zobaczcie, jak jest na drugim, T dwa, widzicie? To on zostaje w takiej pozycji i tutaj data się nie pokazuje.
W taki sposób. A żeby to ustawić, to przechodzimy sobie na przykład na T dwa, przytrzymujemy Adjust i góra bądź dół. Zobaczcie, zmieniamy sobie czasy dowolnie. Tu zostawimy Nowy Jork na przykład, przejdźmy dalej prawym dolnym. Tu może być Londyn. No i niech będzie Paryż. Może, możemy to zmienić. Może nie Paryż, dajmy coś. Dajmy Madryt, proszę bardzo. Tak to wygląda, zatwierdzamy adjustem. I wtedy już przechodzimy normalnie do timekeepingu, ale całą, całą właśnie całą zaletą tego zegarka jest to, że po prostu jest skupiony na czasach na świecie, więc mamy tutaj po prostu taki szybki wgląd. Tak to wygląda. Dalej mamy World Time, który po prostu przytrzymując adjustem odpalamy właśnie D S T. Zobaczcie, widzicie? Godzina się zmienia. Tak to wygląda. Nawet powinno zostać w tym momencie na D S T. I to jest, zmieniamy sobie te, um, aha, tutaj nie tak. Tutaj, także nie jesteśmy w opcjach, więc zostaje nam tylko tak jakby cała pętla do przejechania, ale to jest tylko podgląd czasów oczywiście w drugiej naszej opcji mode. Jedziemy dalej. Alarm. I teraz tak, pierwsze co zobaczycie, to jest oczywiście pozycja alarmów. Ustawiamy go klasycznie przytrzymując adjust. Od razu nam się zaznacza, że jest uruchomiony i sobie tutaj godzinkę zmieniamy, bo jeśli nam mrygają opcje, no to działają nam dwa klawisze, a jeśli nie tak jak w poprzedniej, to tylko jeden. Więc na przykład tak to wygląda, zatwierdzamy. Możemy przejść dalej tutaj prawym dolnym i ten alarm jest, widzicie, na off, bo mamy ich tutaj pięć. Tak to wygląda. I ostatnią, czyli tą szóstą pozycją jest, zobaczcie, uruchomimy sobie, jest on i to jest nic innego jak sygnał godzinowy. Możemy go zostawić na off. Przejdźmy sobie do tego alarmu, żeby nam nie dzwonił. O, i jest off. Tutaj jest tak jakby pozycja podwójna tego alarmu, a jest to nic innego jak dołożenie drzemki. To jest tylko w tej pozycji pierwszej, więc tak jakbyście, nie ma tego zaznaczonego, bo mamy tutaj opcję mute na górze i zaraz Wam pokażę, jak z niej skorzystać, czyli wyciszyć zegarek, ale z opcji klawiszy. Timer klasycznie też adjust. Zmieniamy sobie modem. Możemy też ustawić sekundy. Tak samo góra, dół w tej pozycji, jeśli mryga, to działa. Adjustem zatwierdzamy. Przechodzimy do stopera. Stoper uruchamiamy prawym dolnym. Zatrzymujemy go też tym samym klawiszem. A gdy leci, możemy skorzystać z tego adjust i jest to tak zwany split, więc czas leci w tle, co nam sugeruje te migające między zerami e, dwukropek.
Więc cały czas nam liczy, liczy, liczy i możemy go też zatrzymać. I widzicie, czas już jest na, na tej sekundzie, bo po prostu liczył nam. A do czego to służy? Możemy na przykład sobie sprawić jedno okrążenie. Pach, mamy to, czas zatrzymany, dwadzieścia pięć sekund, dwadzieścia dwie setne. Po prostu możemy sobie liczyć dwa. Restartujemy adjustem, gdy stoper jest zatrzymany. A jeszcze, o które wspomniałem, czyli mute, jak to zrobić, jak wyciszyć dźwięk klawiszy, przytrzymujemy dłużej klawisz mode. Proszę bardzo, dostajemy potwierdzenie, że jest mute i jest bez dźwięku. Ja to sobie uruchamiam, bo akurat lubię. Proszę bardzo. I to by było na tyle. Jeszcze Wam pokażę może w tym filmiku podświetlenie. Zobaczcie, jest takie bursztynowe, dosyć mocne, ale znajdziecie też, wstawię Wam link tutaj w prawym górnym rogu, e, opisujący troszkę bardziej ten zegarek niż same ustawienia. Dzięki bardzo i do następnego.